Witam Państwa w kolejnym spotkaniu z cyklu Co słychać? To my przenosimy się dziś do Nowego Sącza, przenosimy się do Małopolski, Radio R D N Małopolska i Radio R D N Nowy Sącz, a Państwa i moim gościem jest dyrektor ksiądz Jan Bartoszek. Szczęść Boże, witam księdza bardzo serdecznie.
Szczęść Boże, witam serdecznie i pozdrawiam z Tarnowa. Główna siedziba Radia R D N Małopolska jest w Tarnowie.
Proszę księdza, właśnie, jak to się dzieje, że to Tarnów jest takim punktem, z którego nadaje Radio R D N?
A więc Radio R D N Małopolska swój początek miało właśnie w Tarnowie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku ówczesny biskup Józef Życiński powołał do istnienia diecezjalną rozgłośnię, która wtedy nazywała się Radio Dobra Nowina. Ciekawą historią związaną z początkiem jest to, że rozpoczęto nadawanie programu dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Wigilię. Pytanie, dlaczego właśnie w Wigilię i skąd taka nazwa Radio Dobra Nowina? No właśnie z tego faktu, że to właśnie w Wigilię narodziło się, narodziła się Dobra Nowina, Jezus Chrystus, który jest właśnie punktem odniesienia również dla naszej działalności i jest głównym przesłaniem, jakie Radio Katolickie niesie swoim słuchaczom. Następnie, chcąc być bliżej ludzi, dziesięć lat temu postanowiono utworzyć drugą niejako rozgłośnię wchodzącą w skład tej pierwszej i zostało powołane Radio R D N Nowy Sącz, które ma swoje pasmo od godziny szóstej trzydzieści do siedemnastej i wtedy możemy realizować programy lokalne, na które zapotrzebowanie ma właśnie ta społeczność z tego terenu, dlatego że odległość między Tarnowem a Nowym Sączem to jest sto kilometrów.
To ja dopytam właśnie o te problemy lokalne, bo Radio R D N to jednak jest radio, które ma za zadanie oprócz ewangelizacji także informować swoich słuchaczy o tym, co dzieje się na ich terenach. Jak w taki sposób wygląda tworzenie ramówki, jak wygląda tworzenie całego programu Radia R D N.
Oczywiście, że to tworzenie ramówki i całego programu no, jest bardzo mocno związane z zapotrzebowaniem naszych słuchaczy. Przyznam się, że kiedy zostałem dyrektorem, to z, odkryłem po bardzo krótkim czasie, że tych dyrektorów radia R D N Małopolska i R D N Nowy Sącz jest więcej niż tylko jeden. Ponieważ zacząłem odbierać telefony w, od słuchaczy, którzy mówią, to byśmy zmienili, to byśmy wyeliminowali, tu byśmy ten program przenieśli na inną godzinę, ten byśmy w ogóle zlikwidowali. Ja słuchając tych wypowiedzi, w którymś momencie <clears throat> jednemu z słuchaczy, już tak grzecznie oczywiście, zwróciłem uwagę, że widzę, że pan zdradza predyspozycje dyrektorskie. Jeśli się, jak się zwolni tylko miejsce, to natychmiast pana poinformuję. To tak humorystycznie. Przyznam się, że kiedy spotkaliśmy się na dziesięcioleciu radia, to ten słuchacz przyszedł do mnie i mówi, to ja jestem tym, który dzwonił do księdza i bardzo się cieszę, bo jednak te postulaty, które zgłaszałem, zostały uwzględnione. Tak, staramy się odpowiadać na zapotrzebowanie naszych słuchaczy. Dlatego zostało to radio rozdzielone na R D N Małopolska i R D N Nowy Sącz po to, żeby właśnie być bliżej słuchaczy. Zgłaszają nam swoje problemy, zgłaszają nam swoje oczekiwania i na miarę możliwości i naszych sił staramy się na nie odpowiadać. Dlatego bardzo mocno wchodzimy we współpracę z samorządowcami, którzy codziennie na falach naszego radia pojawiają się o godzinie ósmej dziesięć. Osobny gość jest w Radiu Nowy Sącz, osobny w Radiu R D N Małopolska, tutaj w Tarnowie. Jest to zazwyczaj burmistrz, wójt, starosta, prezydent miasta, po to, żeby podejmować kwestie społeczne i roz-, rozmawiać na temat tego, co dla danej społeczności lokalnej robi dana gmina, dana, dane miasto, dany samorząd. To jest bardzo ważne też i bardzo sobie ludzie cenią te rozmowy poranne, tak słuchacze, jak i właśnie samorządowcy, którzy bardzo chętnie do naszego radia przychodzą. <clears throat>
Bo rozumiem, proszę księdza, że ta współpraca chociażby z samorządowcami, w związku z tym, że pojawiają się w, w studiu Radia R D N, jest jak najbardziej aktualna i trwa nieprzerwalnie.
Tak, tak, oczywiście. To jest, <clears throat> to jest współpraca, która przede wszystkim ma na celu informowanie lokalnej społeczności o działaniach danego samorządu, ale też jest okazją do zadania słuch-, przez słuchaczy pytania dla danego wójta czy burmistrza. I to jest też taka platforma, <clears throat> przepraszam, taka platforma właśnie debaty publicznej. Dlatego, że jeśli takie pytanie się pojawi do danego samorządowca, to staramy się mu je zadać w imieniu słuchacza. W ten sposób budujemy też relacje z naszymi odbiorcami i próbujemy pomagać im w realizacji tych postulatów, które, które zgłaszają.
Ksiądz nie ma łatwego zadania. Dwie stacje radiowe oddzielone od siebie kilometrami, a tak naprawdę jeden wspólny głos, ale to też się przekłada na współpracę pomiędzy innymi stacjami radiowymi, czyli takim budowaniem koalicji mediów obywatelskich, to co dzieje się chociażby z forum z innymi stacjami katolickimi w całej Polsce.
Jak najbardziej wchodzimy we współpracę z rozgłośniami, które są zrzeszone w ramach Forum Rozgłośni Niezależnych, katolickich. Podejmujemy również współpracę na miarę możliwości, żeby zachować też ten element konkurencyjności z naszymi lokalnymi mediami. Ciekawa jest współpraca i tutaj nie wchodzimy sobie w żaden sposób w nasze kompetencje, a wręcz przeciwnie, wspieramy się. To jest ta współpraca z młodzieżową telewizją Synaj T V, która została również przez diecezję powołana do istnienia, do życia, po to, żeby realizować programy typowo młodzieżowe. I my staramy się, pierwsze, promować również tą telewizję Synaj T V i ich przesłanie ewangelizacyjne, ale też staramy się realizować wspólne programy, które mogą pomóc dotrzeć z przesłaniem do szerszej grupy odbiorców. <clears throat> I trzeba przyznać, że w tym momencie jesteśmy na etapie realizacji takiego dużego programu, gdzie Synaj T V realizuje audycje audiowizualne poświęcone rodzinie i małżeństwu i przygotowaniu do małżeństwa i z podobną, ale trochę w innym zakresie tematyką wchodzimy również w audycje radiowe. To jest fantastyczne uzupełnianie się. Oni o nas mówią na, w swoim medium, w, w Synaj T V. My natomiast reklamujemy ten program audiowizualny, ciekawe wywiady dotyczące właśnie małżeństwa, rodziny. Realiz-, reklamujemy i informujemy o tych audycjach właśnie na łamach naszego radia. To pozwala nam na właśnie taką, takie współdziałanie, żeby osiągnąć właściwy cel, który sobie postawiliśmy, a więc żeby jak najbardziej uświadamiać młodych ludzi, jak ważna jest rodzina i jak, i stąd też w radiu prowadzimy w tej tematyce odpowiednie warsztaty, które, które są prowadzone z, ze specjalistami, realizowane w tej dziedzinie małżeństwa, czy to psycholog, czy to z poradnictwa rodzinnego, czy to jeszcze właśnie inne osoby, które pomagają w realizacji właśnie tego zagadnienia po to, żeby bardziej przybliżyć znaczenie, misję rodziny.
Proszę księdza, do kogo skierowane jest Radio R D N? Bo ten pierwszy sygnał, który ja otrzymuję, to że słuchaczem Radia R D N jest człowiek młody. To są ludzie, którzy właśnie gdzieś próbują też rozeznać swoje powołanie, swoją drogę życiową.
To znaczy młody również, natomiast jednak myślę, że w dużej mierze naszymi słuchaczami i odbiorcami są ludzie dorośli i, i starsi. Z tego też faktu, że no, osoby starsze mają więcej czasu na, na spędzanie przed radiem, stąd też te programy, które realizujemy, są jakby odpowiedzią, odpowiedzią na, na ich zapotrzebowanie. Staramy się prowadzić bardzo obszerną kampanię informacyjną, przestrzegającą przed różnego rodzaju zagrożeniami dotyczącymi właśnie zagrożeń, jakie czyhają na osoby starsze. Stąd też ciekawą audycją, którą realizujemy w ramach właśnie współpracy z policją, jest cykl audycji, które są realizowane w każdy poniedziałek pod hasłem Pomagamy i chronimy. Policjanci przychodzą, mówią o aktualnych zagrożeniach. Bardzo dużo czasu poświęciliśmy oszustom, którzy czyhają na osoby starsze i pomimo dość intensywnej kampanii informacyjnej, no słyszymy w mediach, że mimo wszystko ludzie dalej jeszcze no, ulegają, ulegają tym różnym, różnym właśnie oszustom. Ale wspomniała Pani o młodzieży. Może tylko wspomnę o pewnej akcji dotyczącej dzieci. W tym roku w maju podjęliśmy taką olbrzymią akcję promocyjną związaną z osobą świętego Jana Pawła drugiego wśród dzieci. Dla dzieci Jan Paweł drugi jest już osobą no, historyczną, której nie widzieli, a pewnie z opowiadań też coraz, coraz słabiej znają. Dlatego przygotowaliśmy malowankę. Do współpracy zaprosiliśmy lokalne samorządy, które to tę malowankę dotyczącą osoby świętego Jana Pawła drugiego zakupiły dla swoich przedszkoli. Natomiast my w radiu nagraliśmy <clears throat> dwadzieścia audycji poświęconych Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi drugiemu i o dziesiątej dziesięć od poniedziałku do piątku przedszkola weszło w ten projekt dwa, prawie dwanaście tysięcy dzieci od wieku od trzy do sześciu lat, a więc w przedszkolach łączyliśmy się, nadając krótkie dziesięciominutowe audycje właśnie dotyczące danego tematu, który znajdował się w malowance. Potem dzieci się rozłączały i W formie utrwalania tej informacji właśnie malowały rysunek, na temat którego była audycja. No, fantastycznie ten program się przyjął. Mieliśmy kilka celów zrealizowanych. Przede wszystkim zapoznaliśmy dzieci z osobą Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, który właśnie w zeszłym roku został ogłoszony patronem Małopolski na wniosek Urzędu Marszałkowskiego. Stąd chcieliśmy też podjąć takie działanie, które by właśnie bardziej tą osobę Ojca Świętego przybliżyło. I fantastyczna sprawa. Bardzo zadowoleni byli również wychowawcy w przedszkolach, bo to niejako nas zintegrowało. No, na jedna czwarta dzieci z terenu naszej słuchalności weszła w ten projekt.
I ksiądz połączył tutaj tak naprawdę te dwie płaszczyzny, czyli tę płaszczyznę ewangelizacyjną, tę misję ewangelizacyjną radia z tym, o czym rozmawialiśmy, czyli ze współpracą z samorządowcami, z właśnie chociażby z przedszkolami.
Kwestia
dwanaście tysięcy młodych ludzi, którzy dowiedzieli się, czym jest radio i dowiedzieli się, kim jest święty Jan Paweł drugi.
Dokładnie, dokładnie. Ale też dla dzieci organizujemy tak zwaną Noc Naukowców, gdzie dzieci chętnie do nas przychodzą i oprowadzamy ich. Teraz jest troszkę ze względu na pandemię ten ruch ograniczony, niemniej jednak chętnie ich zapraszamy do naszego studia i przyjeżdżają ze swoimi opiekunami i z otwartymi buziami przechodzą poszczególne pomieszczenia, dowiadując się, jak realizowany jest program i jak powstaje program.
A skoro już o realizacji i o powstawaniu programu mowa, to na zakończenie chciałabym dopytać księdza, bo wspominaliśmy także o innych stacjach radiowych. Jak wygląda taka współpraca? Czy są takie audycje, które Radio R D N Małopolska przekazuje innym stacjom katolickim, czy też są takie audycje, które Radio R D N Małopolska pozyskuje podczas takich spotkań, podczas współpracy z forum?
A więc trzeba powiedzieć, że fantastyczna jest ta współpraca. Ja nie miałem świadomości, kiedy przychodziłem do radia, że jest coś takiego jak Forum Rozgłośni Niezależnych. I kiedy pojechałem na pierwsze spotkanie, to byłem pod wrażeniem pierwsze kreatywności poszczególnych dyrektorów i poszczególnych rozgłośni, bogactwa programów, które realizują i, i tej otwartości. To było fantastyczne i od razu wiedziałem, że to jest, nie powinno mnie tylko fascynować, tylko również zobowiązywać. Natychmiast zorientowałem się, że no, nie jest tak źle, jeśli chodzi o Radio R D Małopolska i R D Nowy Sącz, ponieważ również tworzymy programy, które są chętnie pobierane przez inne rozgłośnie. Dużo z tych programów dotyczy kwestii muzycznych. Mamy taki program Wieczór pod Gwiazdami muzyczny, czy Lista z mocą. To są Audycje, które realizowane są u nas i pobierane również przez inne rozgłośnie działające w ramach forum, ale również pobieramy i korzystamy z audycji przygotowywanych przez inne rozgłośnie, chociażby audycje formacyjne dotyczące Wielkiego Postu czy Adwentu. To jest fantastyczna sprawa, dlatego że możemy w ten sposób się wzajemnie ubogacać.
Radio R D N Małopolska, Radio R D N Nowy Sącz. Proszę księdza, ja życzę z całego serca tych dobrych nowin, bo jednak data zobowiązuje. dwudziestego czwartego grudnia po raz pierwszy wybrzmiało radio, więc bardzo dziękuję za to spotkanie. Życzę wszystkiego dobrego. Ksiądz dyrektor Jan Bartoszek, Bartoszek był naszym gościem. Kłaniam się i do usłyszenia, do zobaczenia. Właściwie jako radiowiec śmiało możemy powiedzieć do usłyszenia na falach radia.
Jak najbardziej. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, szczęść Boże.
Szczęść Boże.